Cześć, witajcie, tu znowu Marek, jest ze mną Marek i jest ze mną Damian, który obecnie nie może być przy komputerze i gra Blitzcrankiem.
Siemanko.
Wezmę Dance, Ringa i APPT. To tak.
Rób mi.
U nas Lee Sin, Brand, Blitz, Nasus i Ezreal na Blitz, Brand, Vayne, Trundle i Lee Sin. Ciekawe, która drużyna wygra, Lee Sin, Brand i Blitz, czy Blitz, Brand i Lee Sin?
My wygramy, bo my mamy dwa skiny. TP, Ezreal i ty masz tego Branda.
No.
Wandala. Chodź tutaj na Reda.
<laughs> Ja go tak jakby za darmo kupiłem.
Jak?
Wcześniej oni zrobili coś takiego, że chyba jak dobijesz piąty level, to dostajesz LP trochę.
No.
To później...
Jestem.
No cześć, Damianie.
Cześć.
Jesteś już nagrany, ale nie przedstawiony. Znaczy przedstawiony, ale...
Sorry.
No spoko. Mi to nie przeszkadza, nie wiem jak innym.
Ale niedużo się spóźniłem.
Ale wczoraj miałem zajebisty mecz. Poszedłem...
Jest...
<laughs> Dobra, mów.
No. Dobra, ostatnio zrobiłem dwie penty i mi nie zaliczyło. Miałem tylko quadra i tripla. Masterem i Rengarem, nie?
Mhm. Jak robiłeś Rengarem, to chyba byłem przy tym.
Dobra. No. Wbijam się, bo taki sfidowany byłem, nie? Patrzę quadra, a pięciu zabiłem, nie? Tak mnie to...
Ja tam się nie znam, więc się nie wypowiem.
Chcesz kokosa? Wbiję ci na mida, daj mu spuszować.
Hej, ja muszę mieć drugi level.
Boże, ale mi będzie brakowało many. Na pewno, już to czuję. Boże, 120 many.
Brand na Branda.
Epic Battle.
Teraz się liczy skill albo fart, albo jungler.
Czyli ja.
No.
Jak zawsze.
No zobaczymy, jak ci wyjdzie.
Co on heala ma, gnój?
No.
Kurde, specjalnie już go nie biłem, żebyś ty zabił, nie?
<laughs> Myślałem, że wiesz, że ma heala.
Nie no, co ty, myślałem, że takie noby się już nie grają tutaj, że heala biorą.
O Boże.
Ja wziąłem barierę.
Patrzcie, ile mam HP.
Owe feeder.
Szol.
Już feedujecie, ja pierdolę.
Już zaczynam.
Ha! Dofarmię sobie jeszcze i się wrócę. Oczywiście, bo czemu miałoby nie być problemów technicznych?
No
Mnie czy kogo rozłączyło?
<laughs> Dobra akcja.
Może ktoś inny zrobić konfę, bo mi strasznie coś muli.
No ja bym mógł... Chyba.
Ja mogę zrobić.
Dobra, to zadzwoń do mnie później.
Okej. Teraz zrobić?
No rób, rób.
No.
Okej.
Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. No. To tak, ich Brand ma 13 farmy, jak ja mam 20.
<clears throat> No i bardzo dobrze. Na razie, tylko ja widuję.
Nie no, ale przyszedłem dzisiaj z praktyk i jestem zmęczony. Ha, zgankował mi.
No właśnie widzę. Proszę. Uważaj, uważaj.
O Boże, dedniesz. Mówię ci. No i sam patrzę. Geniusz.
<laughs> Sam autoataku mnie nawalał. Geniusz Eugeniusz.
No. Chyba dednie. Blis. A, dednie, na pewno. No serio? No już myślałem.
Dawno nie grałem sobie Brandem, ale <laughs> dalej skill w lolu Brandem mam.
No.
Wczoraj sobie kupiłem Lee Sina.
No już gdzieś na dawno miałem.
Dobra, srał tego syna pies. Chciałem go zabić, ale nie jest mi dane.
Paweł.
Idę! Idę!
Kurwa.
Schudnij!
A może on sobie podoba się takim, jakim jest.
No.
Co? Co gadają już? Co?
O tobie, Pawełku.
Idę!
Kurwa.
A zabij sobie.
Yo, yo, yo!
<laughs> A zabij sobie, ja zabijam. Dobre.
Aj! Sekundę. Dobra.
Ja cię nie mogłem niczym uratować. Idę na bota.
Ale mnie przygwoździła. Szmata. Tu już jesteś na bocie i mówisz, idę na bota. Czekaj, manę sobie przywrócę.
Szybko.
Sekunda.
Tylko <laughs> ja pewnie przywróci manę i tak nie będzie miał na ten.
Mam.
No to grabnij kogoś.
Okej. Może być? Czy nie za bardzo? No dawajcie.
Double! Aj.
<laughs> Haha, on idzie sobie na bota.
Co za typ?
Za props. Staw warda przy ścianę. Aj, dobra, nie ma.
Nie mam nic, jestem biedakiem.
Ej, zrób mi ich blue, dobra?
Chodź tu, chodź tu, ja go grabnę.
No wiem.
Patrz.
Dobra, zwardował.
Fuck! Ciota, patrz. Darmowego warda mu grabnąłem. No, ale mnie skillował pizda. Ratunku! Co za ciota! Widziałeś? No, podpalenie. Znaczy pasywka.
Aha, S się bije!
Ezreal.
Dobrze, kurde wiedzieć.
Dobrze kombinuję. No, leje się na hity, ma 50 HP dalej się leje.
On ma więcej. Nie zginie. Ja nie mam flesza. Aha, jeszcze Blitz z Wayne idą za nami.
Słeni?
<laughs> On serio myśli, że mnie zabije?
Nie wiem, zaraz ich grabnę.
Ty, tam Wayne, kurde, mam na Q.
Ej, pewnie tutaj jeszcze dalej siedzi.
Tutaj jest.
No widzę.
Zostawiam. Zostawiam. No mogę go zabić.
Pasywa zabije. Dobi.
Ja go mogę zabić ultem, ale po co, skoro jestem supportem.
Jest lajcik.
Chodź, chodź, bo może blue zrobimy.
Ej, to robimy nasze czy ich?
Chodź, bo... Widzisz, tam latają, kurwa. Tam wart poza tym jest.
Dobra, zrobimy nasz. Ha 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 ha. Jestem taki prokozak. <laughs> Nie no, ten S z szóstym levelem rzuca się na Branda z ósmym.
O, miniona grabnąłem. O, pójdzie, pójdzie.
A, poszedł double.
Mówiłem, mówiłem.
Jeszcze może... Nie, dubla nie będzie.
Nie no, jak ten Brand mi pomaga! To jest zaskakujące dla mnie, jak mi pomaga.
Teamwork OP.
Dobra, ja się muszę cofnąć.
O, ulti leci.
<laughs> Oni nie wiedzą, kogo zabijać.
Co za typka. No ona mnie goni, a jestem trochę szybszy od niej. Biegnie tu.
Ultimate.
Dawać.
LOL, 500 golda dostali za mnie, żal.
<laughs>
Ale dużo im to nie pomogło. Muszę się nafarmić, mam tylko 39 farmy Brandem.
Jest 43.
To jest katastrofa dla midlane'a. Szczególnie z możliwościami zabijania creepów. To boli.
Ja tam nie narzekam. Mam więcej asyst niż minionków.
Good girl.
O jednego.
<laughs> Ale ma.
No teraz jest równo.
No chodź, chodź. No bierz mnie, bierz mnie.
No mogliśmy go rozwalić. No nara, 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 powiedziałem coś. Geniusze. Ale nie uciekaj, nie uciekaj, chodź tutaj.
<laughs> Ale on mi skrzył ten Ezu.
<clears throat> A nam blisko chciał uciec. Ale nie uciekł.
A ja sobie tylko puściłem ultimate'a i skombokowałem Vayne, a S mi zabił mojego killa. Zabił. Stealer, report.
Kurde, chciałem sksuć.
A ja nie.
Tylko czekam, aż wyjdzie. Było grabne. Kurde.
On do mojego wszedł.
Kurde.
Wymiana brand.
Ja tam mam lepsze wymiany, nie wiem jak wy. Demacja!
Dobra, pana.
No, fajny jest.
O, udało ci się w końcu się udało.
No ja już go chciałem z kół dobić.
Maga! Nara. Kurde, nie udało mi się. Dobra, i uciekam od was. Minion mi goni.
Minion cię zabije.
Kupuj Shirleykę na tym bucie. Słyszysz?
Co ja?
Może nie Shirley.
Okej. Będzie mi się lepiej.
<laughs> Pierwszy gang na topa.
Lepiej.
Mid spuszowany i ładnie wygrany. W 15 minucie mamy Rabadona. Jeden przeciwnik za drugim konem. Moja farma...
Chodźcie, tutaj będę go ciągnął. Chodźcie tu.
Moja farma zaś.
No, Lee Sin, fajnie. No i tak ci nie ogarnę pewnie.
Moja farma zaś. <laughs> Na tym ucierpiałem.
Ale ciota.
Pajlu idzie, Pajlu idzie, wracaj.
Okej.
Łap, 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 łap kogoś.
Mam 7 sekund.
Aha.
3 sekundy.
Mam słaby zasięg.
Jest.
<laughs>
Oni są dobrzy, powiem wam.
Za ile masz graba?
Co teraz?
Dobijesz go.
Dobij! Dobij! A, miałem już wam psuć, ale pomyślałem.
Dobij, dobij! A, już chciałem wam służyć.
Daj warda, to przyciągnę. Nie ma tam nikogo. No tu jest Wayne. No fajnie, że trafiłem.
No, łap mnie. No łap mnie, a nie to.
Ją, o nie, support ginie. No nawet nie. <laughs> Co za cioty.
Cię uratowałem, starczy.
<laughs> A ja opuściłem ultimate'a.
Dzięki.
Jak ja to uwielbiam. A, Trundle próbuje bota pusznąć.
Już tam idę. Nawet później, no wierzę może. Nawet nie.
O lol.
Widziałeś, co zrobiłem?
Ledwie przeżyłeś. Tyle to ja widziałem.
No bo skill zaznaczyłem i później skill wskoczyłem na tego, a Brand nie był na respie, dlatego. A, dobra, pada.
Ej, bo ja z nim sobie nie poradzę.
Legendary. Żebym na WQ tą Wayne.
No.
Nie zdążę ci już chyba pomóc.
Aha. Jeszcze inni na mnie polują.
Nie dam ulta może.
No i dziękuję. <laughs> Flash ultimate. A ja ultimate i jej nie ma.
Dawaj. Odbiję go.
To łap go, łap go już.
Mhm. Okej. No wiedziałem, że to nie będzie dobry pomysł.
Trundle ten idzie.
Dobra, spoko.
O, sam siebie zablokował.
Ale to wiesz, trzeba być inteligentnym.
Nie no, im dłużej gonisz Branda, który ma już dużo ability power, to <sighs> tym większe szanse, że ty podczas pogoni sam zginiesz.
No ale najbardziej się nie opłaca Singeda gonić.
No jego też się nie opłaca, no pod warunkiem, że ma manę w ogóle na tą tutkę.
Mam Shurelię.
Koleś chce smoka.
O Boże, ale duża farma, ja po nią nie idę.
Ja za chwilę tam mogę iść. Niech ktoś też trochę odpuszuje bota.
No.
Czy ten S umie zabić? GG.
No właśnie średnio.
Chcecie coś jeszcze powiedzieć?
Do widzenia, byłem najlepszy w tym teamie, wykorowałem ich. Powinni mi na kolanach dziękować.
Skromny Marek.
Jak zawsze.
Tak, ty byłeś 7, 2, 11 i 47 minionów, ja byłem 9, 2, 12 i miałem 60 minionów.
Dzięki komu?
Dobrej woli.
Dzięki mi.
Nie, dzięki mnie.
To już widzowie ocenią, dobrze?
No jak ciebie tylko widzieli, jak grałeś.
No nie, ciebie też widzi.
No, ty czasami byłeś u mnie, no to ciebie też widzieli.
No właśnie.
Coś jeszcze chcecie?
Nie, ja już nic nie chcę mówić.
Dobra. Żegnam się z wami, cześć.